Dwujęzyczność, wielojęzyczność we współczesnym, zglobalizowanym świecie to wielka wartość. Lubię w tym momencie przywoływać słowa Johanna Wolfganga Goethego, który powiedział: ile znasz języków, tyle razy jesteś człowiekiem. A przecież i w naszych poczynaniach, chociażby turystycznych, znajomość jakiegoś obcego języka to jest przeogromny kapitał, który daje nam pewność siebie. Od lotniska zaczynając na tym kraju, do którego lecimy czy jedziemy, kończąc. Bez znajomości języków obcych czujemy się niepewnie, jesteśmy jacyś przytłumieni, przytłoczeni. A więc ten aspekt czysto taki praktyczny. Szczególnie ważna jest dwujęzyczność polsko-angielska, czy szwedzka, czy niemiecka. I tu zaczyna się mój apel kierowany do naszych rodaków za granicą. Mają Państwo swoje dzieci i bardzo często Państwo myślą, że kiedy Państwo do tychże swoich dzieci będą mówić po niemiecku, czy po angielsku, czy po francusku, czy po szwedzku, no przychodzą im Państwo z pomocą, bo im będzie łatwiej w szkole. To jest z gruntu fałszywe mniemanie, choć oczywista jest dobra wola takich rodziców. Dziecko po 3 tygodniach zabawy w gronie rówieśników osiągnie perfekcyjną znajomość takiego czy innego języka obcego. W rodzinie będzie i tak najlepsze. Osoby dorosłe do końca życia perfekcyjności we władaniu takim czy innym językiem obcym już nie osiągną. Natomiast kiedy się w domu do tego dziecka, w Ameryce, w Niemczech, w Szwecji, we Francji, gdziekolwiek, mówi tylko po polsku, ugruntowuje to w tych dzieciach znajomość tegoż języka polskiego, a w przyszłości zaowocuje, a może bardzo intratną pracą w Polsce, w takiej czy innej firmie, która ma swoją delegaturę w Polsce, to dziecko będzie perfekcyjnie dwujęzyczne. I jeszcze coś bardzo ważnego. Te dzieci, które dzięki Państwu będą w sobie polszczyznę nosić, będą perfekt po polsku mówić, one w przyszłości będą też ambasadorami ojczyzny polszczyzny w świecie, w takim czy innym kraju. A wartość takiej misji, takiego posłannictwa jest chyba bezdyskusyjna.